Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić adopcję lasius chtonolasius. A więc zaczynamy. Niedawno złapałam królową lasius chtonolasius. Tą konkretnie złapałam niedawno, ale dwie, które złapałam wcześniej, to jak już wiecie z poprzedniego odcinka, złapałam na Mazurach. Ale tamte już mają robotnicę, więc dzisiaj zrobię adopcję tej. Do adopcji potrzebne będą robotnice i poczwarki gatunku lasius niger. Złapałam je pod kamieniem niedawno. Za chwilę zobaczycie, jak to robiłam. Ale niestety wzięłam też trochę ziemi przez przypadek, bo wciągałam je odkurzaczem, no ale chyba nic się nie stanie. A tak wyglądają moje dwie poprzednie lasius chtonolasius. Wiecie już, jak złapać takie robotnice, to teraz powiem Wam, jak tą adopcję zrobić, ponieważ nie jest to tak jak w przypadku kartonówek, czyli że wkłada się do lodówki, ani nie tak jak u formica sanguinea, czyli że nie dorzuca się samych poczwarek, tylko to jest bardzo bardziej skomplikowany sposób, ale również ciekawy i jednocześnie niezbyt przyjemny. Trudniej będzie zrobić adopcję. Nikt, co hoduje mrówki, nie lubi zabijać mrówek, ale w tym przypadku, jak się ma królową lasius chtonolasius, trzeba zrobić tak. Jedną robotnicę, którą się złapało, wpuścić do królowej. No i po pewnym czasie królowa musi tą robotnicę zabić. Więc niestety, ale tak trzeba zrobić. I po tym czasie można królową wrzucić do reszty robotnic. Wcześniej robiłam tak, że robotnicę wsypywałam do królowej, ale to było problematyczne, bo robotnice uciekały. Więc tym razem zrobię tak, że dam jej tą jedną robotnicę, a później przełożę królową do robotnic i wtedy ucieczki będą mniejsze.
I robotnica wpuszczona. Teraz musimy czekać, aż królowa ją zabije. O, właśnie chwyciła robotnicę i teraz musi ją zagryźć i potem natrze się zapachem tej robotnicy i dzięki temu inne robotnice ją przyjmą. Królowa już chyba zabiła całkowicie robotnicę, ale jeszcze nie wrzucę jej do tamtych robotnic, ponieważ może się to nie udać, więc lepiej wrzucić jej jeszcze jedną robotnicę i jak nic sobie nawzajem nie będą robić, można przerzucić królową. I nowa robotnica wpuszczona. Po około godzinie nic się nie stało, więc mogę włożyć królową do robotnic. No to pora na przekładanie. Nie będzie to takie proste, bo robotnice chcą uciekać.
Jeszcze mi parę robotnic biega. O. I gotowe. Teraz totalnie nic nie widać, bo jest tutaj dużo ziemi, ale dam na białe tło, może będzie lepiej widać. No, królowa jest z robotnicami i jest dobrze, robotnice je nie zabijają. Adopcja chyba się udała. Królowa chodzi, robotnice jej nie atakują. Przy przekładaniu uciekły mi dwie robotnice, które udało mi się złapać, więc będę musiała je wypuścić, bo już ich tutaj nie włożę. Robotnic jest tak dużo, że mogą uciec. Więc idę je wypuścić. Jeśli chcecie zobaczyć, jak łapałam robotnice dla tych dwóch królowych, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.